Witajcie, moi drodzy, w trzeciej części mojej serii o arabskiej inwazji Egiptu. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak Chosroes, czyli wielki król Persji, zaczyna walkę z Rzymianami, podbija Syrię, dokonuje rzezi w Jerozolimie, ale później tę Jerozolimę odnawia. Stara się znaleźć nić porozumienia z chrześcijanami oraz odwdzięcza się pięknym za nadobne Żydom. Słowem wstępu cytat doktora Clarka. Można powiedzieć z pewną dozą historycznej sprawiedliwości, że śródziemnomorska Europa pomogła przygotować Egipt i Afrykę Północną do ostatecznego podboju przez Arabów. Przygotowania te były prowadzone na długo przed tym, zanim Arabowie pomyśleli o podboju. Wzajemne oddziaływanie rywalizujących sił w basenie Morza Śródziemnego między Rzymem a Grecją, pojawienie się Aleksandra i wkroczenie jego armii do Azji Zachodniej, a następnie do Egiptu, zaczęło osłabiać strukturę państw północnoafrykańskich do tego stopnia, że niektóre z nich stały się greckimi koloniami. Wyzwanie rzucone przez Rzym Grekom i początek wojen punickich po raz pierwszy zainstalowały agresywną europejską potęgę w Afryce Północnej. Bezwzględność rzymskich podatków sprawiła, że wielu mieszkańców Afryki Północnej zakwestionowało starych bogów i zwróciło się ku nowym. Mieszkańcy Afryki Północnej i Azji Zachodniej znaleźli duchową ulgę w przywoływaniu poprzez fakty lub folklor historii ukrzyżowanego Zbawiciela. Początkowo Rzymianie śmiali się z wyznawców tej nowej religii, uważając ich za słabeuszy, ponieważ ich religia głosiła brak przemocy i miłość do wrogów, co było sprzeczne z ówczesnymi rzymskimi wierzeniami. Rzymianie zaczęli zabijać Afrykańczyków za to, że byli chrześcijanami. Rzymski wyzysk, podatki i bezwzględność spowodowały, że wielu pierwotnych Afrykańczyków z Afryki Północnej przeniosło się dalej w głąb Afryki. Często zadawane jest pytanie, co stało się z czarną populacją Afryki Północnej? Oto część odpowiedzi. Wysychanie obszaru, który później stał się Saharą, zaczęło występować ponad 2000 lat przed przybyciem Rzymian. Ludność ta migrowała również do Afryki wewnętrznej. W końcu Rzymianie przestali zabijać chrześcijan i stali się chrześcijanami. Wypowiedzieli wojnę afrykańskim chrześcijanom o kontrolę nad Kościołem. Agresywny temperament Europejczyków poza Europą przejawiał się już w Afryce Północnej. Więcej Afrykanów zostało zabitych przez Rzymian w amfiteatrach w Afryce Północnej, głównie w kraju, który obecnie znamy jako Tunezja, niż na arenie w Rzymie, która została zachowana dla świata, ponieważ powstała o niej obszerna literatura i wiele popularnych filmów. O rzezi afrykańskich chrześcijan w Afryce Północnej nie napisano nic, ani nie nakręcono żadnego filmu.
I jeszcze słowem wstępu serdeczne podziękowania czcigodnym patronom kanału, trybunom Kamilowi, Tomaszowi Flawiuszowi, Pretorowi Etmanowi, Centurionowi Jałowiec. Wielkie dzięki. Kiedy Chosroes, wnuk Anoszirwana, wielkiego monarchy Persji, kilka dni po swojej intronizacji został wypędzony ze swojego królestwa przez zbuntowanego uzurpatora Bahrama, uciekł ze swoimi dwoma wujami przez Tygrys, przecinając ze sobą liny promu, by utrudnić pościg swoim prześladowcom. Udał się do Kirkesium nad Eufratem, chcąc pomodlić się w chrześcijańskiej świątyni o wybawienie od wrogów. Odtąd podobno błąkał się niezdecydowany i przygnębiony, wahając się, czy powinien szukać ochrony na stepie, czy u Rzymian. Zarzucił lejcy na szyję konia i pozostawił decyzję przypadkowi. Zwierzę zaprowadziło go do rzymskich granic, a on stał się gościem narodu, z którym jego kraj prowadził wojnę przez prawie 7 wieków. Został dobrze przyjęty przez cesarza Maurycjusza, a raczej przez jego oficera w Hierapolis. Mówi się, że sam cesarz wysłał mu skarb bezcennych klejnotów i dał mu za żonę swoją córkę Marię. Ważniejsze jest to, że poparł sprawę perskiego króla i wysłał Narsesa z ogromną armią, aby odzyskał państwo od Bahrama. Sprawa została rozstrzygnięta w krwawej bitwie nad rzeką Zab w dystrykcie Balarat, gdzie chociaż perski dowódca walczył ze swoją zwykłą zręcznością i męstwem, jego armia była mniej liczna i została rozbita na kawałki. Bahram uciekł do Balk, gdzie słudzy królewskiej zemsty wkrótce go wytropili i zgładzili. Dzięki rzymskiej pomocy Chosroes zasiadł na tronie Persji. Doborowy regiment 1000 Rzymian utworzył jego gwardię przyboczną, a między dwoma imperiami zapanował pokój. Mówi się nawet, że Chosroes stał się chrześcijaninem, a jego kosztowne ofiary w sanktuarium świętego Sergiusza i jego listy do patriarchy Antiochii są cytowane jako dowód jego preferencji dla malankarskiego wyznania wiary. Bez wątpienia jego wykształcenie i bliskie stosunki z imperium chrześcijańskim, a także małżeństwo złagodziły tradycyjną wrogość magów do religii chrześcijańskiej. Ale Rzymianie domagali się jako nagrody za swój sojusz aneksji terytorium, które doprowadziło ich imperium do brzegów Araksesu. I podczas gdy ta strata była bolesna dla Chosroesa i jego ludu, skłonność króla do obcej religii była równie bolesna dla jego kapłanów i bez wątpienia została szybko skorygowana. W konsekwencji został zmuszony przez potężne siły religijne i polityczne do zerwania paktu z Bizancjum. Pozbył się rzymskiej straży i pokłócił się z Narsesem, który dowodził w Darze. Po czym Maurycjusz, chcąc złagodzić wrogość króla, zastąpił Narsesa Germanusem.
W tym czasie Fokas, zapewniwszy sobie najwyższą władzę w Bizancjum, kazał zabić cesarza Maurycjusza oraz wszystkie jego dzieci. Chosroes nie potrzebował teraz pretekstu, który jego oburzenie dostarczyło do wypowiedzenia otwartej wojny. Wszelkie wątpliwości, jakie mógł odczuwać, zostały usunięte, gdy Narses wniósł sztandar buntu w Edessie, dzieląc imperium przeciwko sobie. Prawdą jest, że Narses, odważając się w przypływie głupiej pewności siebie odwiedzić swoich rebeliantów w stolicy, został schwytany przez Fokasa i spalony na hipodromie, ale kości zostały rzucone. Kiedy więc Lilius, wysłannik Fokasa, dotarł do Germanusa w Darze i został wysłany z wszelkimi oznakami honoru na dwór perski, niosąc listy i cesarskie dary dla króla, Chosroes wrzucił ambasadora cesarskiego do lochu i pomaszerował do Armenii. Po opanowaniu Armenii, która tak często była polem bitwy walczących imperiów, perski król podzielił swoje siły i wysłał jedną armię na południe, aby podbić Syrię, a drugą na zachód przez serce Azji Mniejszej z zamiarem dotarcia do Konstantynopola. Postęp był tak powolny, że upadek Antiochii zbiegł się w czasie z koronacją Herakliusza. Gdyby motywem Chosroesa w prowadzeniu wojny była jedynie zemsta na Fokasie, śmierć tego tyrana mogłaby zakończyć walkę. Ale wielki król udowodnił słabość swoich wrogów, a sukces jego armii tylko rozpalił jego ambicje. Teraz jego celem było jedynie całkowite podporządkowanie Imperium Rzymskiego. Nie był to wizjonerski plan. Pod względem liczebności, wyposażenia i dyscypliny jego wojska znacznie przewyższały wojska wroga. Jego dowódcy teraz, gdy Bonosus i Narses nie żyli, byli bezkonkurencyjni. Jego skarbiec był pełny, a jego ludzie zjednoczeni, podczas gdy ludzie cesarza byli podzieleni, a jego skarbiec prawie pusty. Mimo to kraj syryjski był trudny, metody oblężnicze były żmudne, a każdego roku marnowano dużo czasu w kwaterach zimowych. Dlatego dopiero w piątym roku panowania Herakliusza perski generał Korheam po zdobyciu Damaszku i Cezarei posunął się do zdobycia Jerozolimy. Wydaje się, że ze swojej kwatery głównej w Cezarei Korheam posłał wysłanników wzywających Jerozolimę do poddania się wielkiemu królowi, a miasto zostało faktycznie wydane perskim oficerom przez Żydów, którzy przeważali nad ludnością chrześcijańską. Jednak kilka miesięcy później chrześcijanie powstali w buncie, zabili perskich wodzów, opanowali garnizon i zamknęli bramy. Następnie Szach Waras posunął się naprzód, aby oblegać miasto, ale wspomagany przez Żydów udało mu się podważyć mury, a 19 dnia od ich przybycia jego wojska weszły przez wyłom i zdobyły miasto szturmem. Nastąpiły sceny masakry, grabieży i zniszczenia. Najbardziej rozsądne szacunki, które pochodzą od Sebeosa i Tomasza Ardzurniego, określają liczbę zabitych na 57 tysięcy, a jeńców na 35 tysięcy, podczas gdy bizantyjscy historycy podają luźno, że zginęło 90 tysięcy. Armeńczycy są prawdopodobnie bliżsi prawdy, ale pewne jest, że wiele tysięcy duchownych i mnichów, świętych i zakonnic zostało zabitych przez miecz.
Po 21 dniach grabieży i rzezi Persowie wycofali się poza mury i podpalili miasto. W ten sposób kościół Grobu Świętego i wszystkie słynne kościoły Konstantyna zostały zniszczone lub rozszabrowane. Drewno z Krzyża Świętego, które zostało zakopane w złotej i ozdobionej klejnotami skrzyni, zostało odkopane, gdy jego kryjówka została ujawniona podczas tortur, a wraz z niezliczonymi świętymi naczyniami ze złota i srebra zostało zabrane jako łup, podczas gdy wielkie rzesze, w tym patriarcha Zachariasz, zostały uprowadzone do niewoli. Relikwiarz Krzyża Świętego i patriarcha zostali wysłani jako prezenty dla Marii, żony Chosroesa. Ale spośród zwykłych jeńców wielu zostało wykupionych przez Żydów, dla samej tylko przyjemności skazania ich na śmierć. Jeśli wierzyć Kedrenusowi, wszystkie te rzeczy wydarzyły się nie w ciągu roku czy miesiąca, ale w ciągu kilku dni. Tak więc święte miasto zostało zniszczone ogniem i mieczem, ale z resztek, które uniknęły rzezi i niewoli, wielu uciekło na południe do chrześcijańskich miast Arabii, cichych społeczności, których spokój został już zakłócony przez echa krzyków wschodzącego proroka islamu. Jednak to prawdopodobnie w związku z tym triumfem bałwochwalczych Persów pod Jerozolimą Mahomet wypowiedział swoje słynne proroctwo. Rzymianie zostali pokonani przez Persów w najbliższej części ziemi, ale po ich klęsce w ciągu kilku lat pokonają ich z kolei. Jednak głównym schronieniem rozproszonych chrześcijan był Egipt, a zwłaszcza Aleksandria, gdzie populacja była już spuchnięta przez tłumy uchodźców, którzy przybywali tam przez cały czas perskiej inwazji na Syrię. Hojność i zasoby Jana Mędrca były już nadwyrężone przez panującą nędzę, nawet zanim wygnańcy z Jerozolimy zostali zepchnięci na miasto. Na domiar złego, tego samego lata nastąpiła poważna klęska wylewu Nilu, co spowodowało niszczycielski głód w całym Egipcie. Mimo to dary napływały do kościoła i niewielu z tych, którzy przybyli do Jana, jak do przystani bez fal w poszukiwaniu schronienia, zawiodło się. Oprócz codziennej dawki żywności dla potrzebujących, dobry patriarcha zapewniał przytułki i szpitale dla chorych i rannych, a nawet gardził upominaniem tych bogatych ludzi, którzy byli na tyle podli, by skorzystać z jego dobroczynności. Ale taka hojność nie mogła trwać długo, a gdy głód stawał się coraz większy, Jan zauważył, że jego szkatuła staje się pusta. W tej trudnej sytuacji był bardzo kuszony przez świeckiego, który był dwukrotnie żonaty i dlatego był zdyskwalifikowany do święceń, ale zaoferował ogromną sumę pieniędzy i wielką masę zboża jako cenę za jego święcenia. Jan miał tylko dwie miary zboża w swoim spichlerzu, ale w końcu odrzucił ofertę i został nagrodzony niemal w tej samej chwili wiadomością, że dwa kościelne statki zbożowe z Sycylii z dużymi ładunkami zboża właśnie opłynęły Faros i zacumowały w porcie.
Jednak dobre uczynki patriarchy nie ograniczały się do Egiptu ani do karmienia głodnych. Gdy tylko święte miasto zostało splądrowane, pewien mnich imieniem Modestus, który uniknął rzezi, wędrował po Palestynie, błagając o jałmużnę na odbudowę zrujnowanych kościołów. Odniósł sukces w swojej misji i wracając z dużą sumą pieniędzy do Jerozolimy, odkrył, że Żydzi stracili teraz specjalną ochronę Persów, którą początkowo otrzymali jako nagrodę za służbę. Chrześcijanie znów cieszyli się przychylnością, a Modestus, mianowany cywilną i duchową głową wspólnoty, otrzymał pozwolenie na odbudowę kościołów. Rzeczywiście, jak relacjonuje Sebeos, Chosroes wysłał specjalne rozkazy, aby traktować jeńców życzliwie, przesiedlić ich i przywrócić budynki publiczne. Usankcjonował również wydalanie Żydów. Rozkaz, który został wykonany z największą starannością. Ten sam historyk przytacza list napisany przez Modestusa do Kumitasa, metropolity Armenii, po zakończeniu prac w kościołach. Teraz Bóg uczynił naszych przeciwników przyjaciółmi, mówi, i okazał nam miłosierdzie i litość od naszych porywaczy. Ale Żydzi, którzy ośmielili się walczyć i spalić te chwalebne miejsca, zostali wypędzeni ze świętego miasta i nie mogą w nim mieszkać ani oglądać świętych miejsc przywróconych do ich świetności. I znowu, wszystkie kościoły Jerozolimy zostały uporządkowane i są obsługiwane przez duchownych. Pokój panuje w mieście Bożym i wokół niego. Niemniej ciekawa jest narracja podana przez tego samego pisarza o pewnego rodzaju radzie zwołanej przez chrześcijan na sugestię Chosroesa. Historia ta zachowała się w liście wysłanym przez armeńskiego katolikosa i biskupów w odpowiedzi na wiadomość od Konstantyna, następcy Herakliusza. Ten ostatni relacjonuje, że wielki król nakazał wszystkim biskupom wschodu i Asyrii zebrać się na jego dworze, zauważając: słyszałem, że są dwie partie chrześcijan i że jedna przeklina drugą, którą z nich należy uznać za słuszną. Powinni przyjść na zgromadzenie ogólne, aby potwierdzić prawo i odrzucić zło. Przewodniczącymi zostali Symbat Bagratuni i główny lekarz króla. Specjalnie odnotowano, że Zachariasz, patriarcha Jerozolimy, był obecny i wielu innych mędrców, którzy zostali przeniesieni do niewoli z Aleksandrii. Rada okazała się bardzo burzliwa i król musiał wypędzić wszystkie sekty z wyjątkiem tych, które wyznawały doktryny z Nicei, Konstantynopola, Efezu i Chalcedonu. Te kilka doktryn nakazał zebranym duchownym zbadać i przedstawić raport. Memoriały reprezentujące różne opinie zostały przedłożone królowi, który je przedyskutował i rozważył. W końcu Zachariasz i aleksandryjscy duchowni zostali osobno poproszeni o wypowiedzenie prawdy pod przysięgą i ogłosili, że właściwą wiarą jest ta zatwierdzona przez sobory w Nicei, Konstantynopolu i Efezie, ale nie ta z Chalcedonu. Innymi słowy, opowiedzieli się za monofizytami. Następnie król nakazał przeszukać królewski skarbiec lub bibliotekę w poszukiwaniu dokumentu wiary nicejskiej, który został znaleziony i uznany za zgodny z wiarą Armeńczyków. W związku z tym Chosroes wydał edykt, że wszyscy chrześcijanie pod moimi rządami powinni przyjąć wiarę Armeńczyków. Wśród tych, którzy się na to zgodzili, wymieniono kochającą Boga królową Shirin, dzielnego Smbata i głównego lekarza królewskiego. Dokument zawierający właściwe wyznanie wiary jako owoc rady został opatrzony pieczęcią Wielkiego Króla i zdeponowany w królewskich archiwach. Ten wyjątkowy epizod zawarty w liście biskupów armeńskich i tak zachowany w historii jest najbardziej uderzającym dowodem na stosunek Chosroesa do chrześcijan. Wielki Król jest tutaj ukazany w nowym świetle. Nie jest fanatycznym pogańskim monarchą prześladującym lub walczącym o wierzącymi w krzyż. Wręcz przeciwnie, uznaje prawo chrześcijan do ich wiary, wykazuje osobliwe, spekulatywne zainteresowanie ich doktrynami, jest zdziwiony ich najbardziej niechrześcijańskimi walkami i anatemami i albo z życzliwych pragnień ich dobra, albo ze zwykłych motywów polityki państwa, pragnie pogodzić ich różnice. Był obecny podczas debaty, zadawał pytania i rozważał odpowiedzi. Wydaje się, że po podjęciu decyzji zagroził niektórym biskupom, że jeśli będą nieposłuszni jego zarządzeniom, to każe ich zabić mieczem i zburzyć ich kościoły. Ale ogólnie rzecz biorąc, historia ta pokazuje tolerancyjną, graniczącą z sympatią dla religii chrześcijańskiej ten sam sposób myślenia, który przejawia się w rozkazie przywrócenia chrześcijańskich wyrzutków do Jerozolimy i umożliwienia im odbudowy kościołów pod przewodnictwem Modestusa. Wracając jednak do tematu Aleksandrii, mówi się, że wkład Jana w przywrócenie kościołów w Jerozolimie wynosił 1000 mułów, 1000 worków zboża i warzyw, 1000 naczyń marynowanych ryb, 1000 dzbanów wina, 1000 funtów żelaza i 1000 robotników. A sam Jan napisał w liście do Modestusa: Wybacz mi, że nie mogę posłać na nic godnego świątyń Chrystusa, obym sam mógł przyjść i pracować własnymi rękami w kościele zmartwychwstania. Zapisano również, że wysłał duży konwój złota, zboża, odzieży i tym podobnych pod dowództwem niejakiego Chrysipusa, choć ta, choć osobno powiązana, może być tą samą historią w innej formie. I zlecił Teodorowi biskupowi Amatus na Cyprze, Grzegorzowi biskupowi Rinokolura i Anastazjuszowi opatowi klasztoru Wielkiej Góry Świętego Antoniego, by dużymi sumami pieniędzy odzyskiwali i wykupywali tylu jeńców, ilu mogli. Miało to miejsce w drugiej połowie 615 roku. I to już, moi drodzy, koniec trzeciej części tej serii, a już w następnej omówimy sobie zdobycie Egiptu przez Persów, ucieczkę i śmierć Jana, zdradę Aleksandrii oraz stosunek Koptów do Persów. Pozdrawiam Was, moi mili, bardzo serdecznie. Do usłyszenia już niebawem.